Cześć, z tej strony Szymon Moszny, a dzisiejszy film będzie o tyle nietypowy, że po raz pierwszy będziemy robić trening nie na siłowni, tylko w domu. Jeśli ktoś z Was chciałby ćwiczyć sobie w warunkach domowych, chciałby ćwiczyć w hotelach, chciałby ćwiczyć po prostu samodzielnie w jakiejś lokalizacji, w której nie ma dostępu do sprzętu, można taki trening zrobić bardzo skutecznie przy pomocy gum oporowych. Jeśli chodzi o gumy, jest ich na rynku bardzo, bardzo dużo. Macie gumy, które są sprzedawane praktycznie przez wszystkie firmy, które zajmują się produkowaniem sprzętu do klubu fitness. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja trenuję na gumach i zrobimy podstawowy trening FBW z omówieniem tego, w jaki sposób na gumach można ćwiczyć. Producenci sprzętu wykonują gumy naprawdę o różnej długości, różnej grubości i w tym momencie mamy naprawdę bardzo duży wybór. Można dostosować gumy do tego, czego się oczekuje. Teraz podstawowymi gumami są gumy mniej więcej tej długości. To są gumy z Blackrolla, natomiast przeważnie producenci robią je o różnej grubości. I teraz na przykład taka taśma, to jest taśma, która jest odpowiednikiem takiej cienkiej czerwonej, z której każdy korzysta. Takie taśmy w zupełności wystarczą do treningu, ale jeśli chcielibyście robić jeszcze więcej ćwiczeń, a przede wszystkim ćwiczenia globalne, są też do dyspozycji taśmy, które są o wiele dłuższe. Zobaczcie, taśma, która ma prawie 3 metry i to jest taśma, z którą można robić ćwiczenia całego ciała. Na przykład, jeśli ktoś chciałby zrobić na przykład wznos ramion do góry, no to tak samo ta taśma to umożliwia. Jesteście w stanie trenować w pełnym zakresie. Równie dobrze można robić na przykład przysiady w tym momencie z takim gumą. Jeszcze innym wynalazkiem jest taka taśma, która posiada przeszycia takie co 12-15 cm. Dzięki temu na tej gumie można wykonywać różne ćwiczenia i pozwala Wam też na duży zakres ruchomości. Jeśli chcecie robić bicepsy lżej, robicie bicepsy małym ciężarem. Jeśli chcecie zrobić ciężej, łapiecie gumę dalej i w tym momencie robicie większy ciężar. Jeśli chcecie robić rotatory, wszystko da się tutaj zrobić. Także jeśli macie do dyspozycji długie gumy, super, na nich można ćwiczyć, a natomiast jeśli macie do dyspozycji tylko krótkie, też wystarczą w zupełności do zrobienia fajnego treningu. Teraz pierwsze ćwiczenie, które będziemy robić, to będzie ćwiczenie ukierunkowane na klatkę piersiową. Do tego stosujcie raczej większe gumy, po prostu żeby zbodźcować mięśnie maksymalnie. Prosta sprawa. Łapiecie sobie gumy w taki sposób, przenosicie na plecy, hop, i kładziecie się. Zaczynam w tym momencie od samej góry i będę wykonywał rozpiętki. Teraz na górze napięcie jest jak największe, im dalej lecę ramionami, tym napięcie się zmniejsza. To jest taka różnica w stosunku do treningu siłowego, że im bardziej rozciągniesz gumę, tym jest większe napięcie. W związku z czym, to co naprawdę można dobrze wykorzystać, to jest wzmożone napięcie na końcu ruchu. Czyli jeśli ćwiczysz, wykonaj ruch, zostań w powtórzeniu raz, dwa, trzy, zapnij mocno klatkę i wtedy wracasz do pozycji wyjściowej. Jeszcze z góra, mocno napinasz, raz, dwa, trzy i wracasz do pozycji wyjściowej. Z gumami fajne jest to, że można je łączyć ze sobą, czyli biorę wszystkie gumy, jakie mam, rozciągam, łapię dokładnie w taki sam sposób Zapinam na plecach i schodzę w dół. I w tym momencie mam już naprawdę bardzo dużo obciążenie, bo tutaj do góry to wycisnąć to naprawdę sprawia duży problem. Zatrzymujesz i lecisz pełną ładną rozpiętkę. Łokciami ziemi, do góry, zatrzymujesz raz, dwa, trzy i powoli wracasz do pozycji wyjściowej. I w tym momencie, używając kilku gum, jestem w stanie naprawdę zafundować moim mięśniom konkretny bodziec. Bardzo często ludzie pytają w komentarzach, jakie są ćwiczenia, które można robić na plecy z gumami. Otóż można robić i można robić ich całkiem dużo. Na przykład można sobie zrobić wyciąg górny w bardzo prosty sposób. Bierzecie jedną gumę, najlepiej o większym oporze, albo dwie gumy i zwykłą warzechę. I teraz trzeba po prostu przymocować w taki sposób. Przykładasz końcówkę gumy do warzechy, obkręcasz i hop. W tym momencie warzecha i wyciąg górny jest gotowy. I teraz to dajecie za drzwi, tylko drzwi muszą zamykać się do Was, żeby nic się nie stało i możecie wykonywać ćwiczenia na plecy. Ok, i teraz jeśli macie gumę zaczepioną do góry, możecie traktować to jako zwykły wyciąg górny. Czyli na przykład pierwsze ćwiczenie, jakie można zrobić na plecy, pochylacie się do przodu, rozciągacie lekko gumę dla lepszego napięcia stabilizatorów i przeciągacie gumę jak najbardziej się da do biodra. Wracasz do pozycji wyjściowej, rozciągasz w pełnym zakresie i znowu przyciągasz gumę, zatrzymujesz przy ciele. Co jeszcze można robić? Jako wyciąg górny możecie też wykonać na przykład przyciąganie gumy do biodra jednorącz, czyli z tej pozycji hop, prowadzisz gumę do ciała. Hop i guma do ciała. Trzymasz cały czas napięcie mięśniowe i na końcu ruchu zatrzymujesz po to, żeby mięśnie miały jeszcze lepszy bodziec. Barki to jest kolejna grupa, którą można ćwiczyć z gumami i która czasami nastręcza troszeczkę trudności. Jeśli chodzi o trening barków, tutaj ćwiczeń jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No ale tak jak w klasycznym treningu siłowym, będziemy korzystać przede wszystkim z ćwiczeń ciężkich, czyli tutaj podstawowym ćwiczeniem jest wyciskanie gumy siedząc. Kładziecie sobie gumę w takim okręgu. I teraz wchodzicie w gumę, zaczepiacie gumę pod pośladkami i siadacie sobie na ławce. Rozłapiecie gumę od wewnątrz w taki sposób. Hop. Łokcie pod ciałem. I teraz to, co jest bardzo ważne w treningu barków, czy w ogóle w treningu z gumami, jest to, żeby gumę rozciągać w czasie wyciskania. Dzięki temu zwiększy się napięcie mięśniowe i dodatkowo popracują stabilizatory barków. Czyli tutaj na dzień dobry rozciągasz gumę i wyciskasz nad głowę. Przytrzymujesz raz, dwa, trzy, rozciągasz gumę i wracasz w dół.
Zatrzymujesz, ciągniesz gumę i wyciskasz do góry. Dzięki takiemu prostemu patentowi, który polega na tym, że tą gumę rozciągasz, zwiększasz napięcie mięśniowe i sprawiasz, że ten trening będzie jeszcze bardziej intensywny. Kolejną grupą mięśniową są tricepsy. I tutaj w tricepsach znowu przyda nam się nasz zrobiony prowizorycznie wyciąg górny. Guma powinna być gruba, tak żeby zapewnić Wam bardzo duży bodziec. Teraz wykonujesz wyprosty łokcia jednorącz, łapiesz gumę, pochylasz się lekko do przodu, łokieć przyciągasz do ciała i z tej pozycji robisz w pełnym zakresie wyprost. Na końcu koniecznie zatrzymaj raz, dwa, trzy, wracasz do pozycji wyjściowej. I znowu do tyłu, raz, dwa, trzy i wracasz. Bardzo ważne, żeby ten łokieć był z tyłu, bo jeśli będziecie pracować z przodu i robić wyprosty, będzie pracować przede wszystkim głowa boczna i przyśrodkowa. A jeśli cofniecie łokieć mocniej, zaangażujecie głowę długą, która jest najważniejszą głową, która daje Wam siłę i masę mięśni przedramienia. Na bicepsy istnieje mnóstwo ćwiczeń, które można robić z gumami. Dwa podstawowe będą wyglądały tak. Jeśli chcecie bardziej zaangażować głowę krótką, wtedy stajecie sobie na gumie. Tutaj szerokością również regulujecie napięcie, jakie będziecie sobie fundować. Łapiecie gumę pod chwytem w taki sposób i przyjmujecie pozycję wyjściową. W tym momencie mój biceps jest już napięty. Jeśli chcę, żeby to napięcie było większe, to mogę wysunąć łokcie do przodu, zwiększając tym samym stres, który funduje mięśniu. I teraz jednym płynnym ruchem podnoszę gumę do góry, zatrzymuję raz, dwa, trzy i teraz najwolniej jak potrafię opuszczam gumę w dół. Pamiętajcie, że tutaj mocno można popracować nad pracą ekscentryczną, która polega na tym, że opuszczacie gumę, czy opuszczacie kończynę jak najwolniej się da. Dzięki temu mięśnie pracują o wiele ciężej, niż gdybyście chcieli wykonywać sobie te ćwiczenia dynamicznie. Ćwiczenia dynamiczne z gumami troszeczkę nie mają sensu w treningu domowym. Drugie ćwiczenie, które możecie sobie zrobić na głowę długą, wygląda w ten sposób, że znowu stajecie na gumie, ale teraz krzyżujesz gumę w taki sposób. Hop. Pozycja wyjściowa jest taka sama i teraz ciągniesz ją do góry. Teraz dzięki temu, że ta guma prowadzi mi napięcie w tym kierunku, mocniej zaangażuję głowę długą. Hops. I w dół. Do góry, hops. I w dół. Na nogi można również wykonywać sporo ćwiczeń, ale wydaje mi się, że takim najciekawszym, które można zrobić w domu, będą przysiady bułgarskie. To jest ćwiczenie o tyle fajne, że w zasadzie tak, każdy ma krzesło w domu i każdy może to ćwiczenie zrobić. A przysiad bułgarski to jest jednak ćwiczenie, które faktycznie angażuje wszystkie grupy mięśniowe, które są na kończynie dolnej. I teraz zaczepiasz gumę pod nogą, noga jest z przodu, druga noga leci do tyłu, stajesz na czubkach palców. I tutaj ważne, żeby obydwie nogi były skierowane dokładnie na wprost. Teraz trzymasz gumę pod chwytem, zakładasz ją na bark W ten sposób. I teraz wykonujesz przysiady bułgarskie, czyli prowadzisz tylne kolano w dół do ziemi, zatrzymujesz raz, dwa, trzy i wstajesz do góry. I znowu jest ruch w dół kolanem do tyłu, zatrzymujesz raz, dwa, trzy i wykonujesz ćwiczenie. To był mój pomysł na trening FBW z gumami. To były ćwiczenia absolutnie podstawowe. Mam nadzieję, że Wam przypadną do gustu, szczególnie że z gumami teraz jednak wiele osób będzie ćwiczyć. I teraz mam do Was prośbę. Jeśli ten temat Was interesuje, piszcie w komentarzach, jakie rodzaje treningu chcielibyście zobaczyć z gumami, czy chcielibyście na przykład zobaczyć pełny split na klatkę, pełne ćwiczenia na nogi, dużo wariantów na plecy, a może na przykład trening push-pull legs. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Ja Wam życzę powodzenia w tych trudnych czasach i do zobaczenia w następnych odcinkach.